O, witam was w 12. odcinku mojego let's playa gry OpenXcom. Ostatnim razem popełniłem niesamowitego wprost faila, w związku z tym noszę dziś na sobie bródkę wstydu i podkoszulkę wstydu. Straciłem bowiem bazę. Bazę w Stanach Zjednoczonych, w związku z czym w tym momencie jestem zmuszony przebudowywać wszystko. Dlatego, no cóż, czas wydawać wszystkie pieniądze. Będę potrzebował jeszcze paru living quartersów. Okej. Laboratorium. Drugie laboratorium. Workshop. Drugi workshop. I teraz tak, potrzebuję jeszcze kilku general storesów na oko. I na przykład, nie wiem, Alien Containment będzie mi konieczny, niezbędny. Muszę się rozejrzeć, czy przypadkiem go nie mam. Mam. Dobra. Czyli będzie tak, dwa living quartersy, laboratoria, workshopy, general storesy. Potrzebuję więcej living quartersów. Dobra. Living quarters. Jeszcze jeden. Okej. No i wstępnie powiedzmy wystarczy. No i od razu hangar jeszcze jeden. Okej. Okay. No cóż, się zjebało, to trzeba płakać. O, dość sporo widzę. Mogę nabyć swoich pacanów tutaj. Czyli powiedzmy zróbmy 30. O tak, wstępnie zróbmy. Dobra. I teraz dowcip polega na tym, że dopóki nie mam hangaru, to mam tylko tego mojego Skyrangera tutaj. W efekcie nie mam żadnego sposobu, żeby się bronić. Super, nie? Dobra. No to tak. Potrzebuję tutaj General Storesy. Potrzebuję Defenses standardowo. Laser. Plasma. Właśnie, Missile Defensów nie zbudowałem w pierwszym. To ta baza będzie raczej bazą, że tak powiem, wywiadowczą, więc tutaj tylko drobny kontyngent żołnierzy będzie i tona storsów. Tak myślę, to rozegram. No okej. Wydałem w tym momencie większość swojej kasy. Nie mam czym ani kim badać czegokolwiek, ani produkować. Przypominam też, że nie mam... A, mam trochę ciał mutonów, super. Przypominam też, że praktycznie nie mam już złapanych obcych. W zasadzie nic kurna nie mam.
Także, no cóż, jest do dupy. Zwłaszcza, że no, <laughs> cudownie. I misja w nocy. Cholera. <laughs> Bardzo do dupy jest. Jest tragicznie do dupy wręcz. No dobra, zobaczymy. Czarno to widzę. Kurde, to jest park, to tutaj nie podjadę, choćbym chciał. Nie, spróbujmy czołg w tą stronę. O! Sektopody. Cudownie. Dobra, oddam im pierwszą turę. Ethereal spierdziela. Dobra, nie poszło aż tak tragicznie, bo Sektopod postanowił mnie nie atakować, dzięki czemu mogę zrobić tak, co mu niewiele zaszkodziło, a czołg jest praktycznie już martwy. Okej. Zobaczmy, co ja tu jestem w stanie zrobić. Stawiam, że niewiele. Widzicie, bo problem zasadniczo polega na tym, że gdybym nie zareagował na ten terror site, to off. Oh, fuck. To nie byłbym w stanie zachować Ameryki Północnej jako państwa, z którego mam dochody. Dobra, przynajmniej to się udało. Lechu, dziękuję. Teraz tak. Ewelinkę, ja bym ciebie w tym kierunku poprosił. Będziesz mnie asekurować czołga na wypadek, gdyby zmarł. Tomaszu. Ty asekuruj Ewelinkę. Chippy. Chippy, ty pójdź z... Kurde, tutaj wirusem, jeśli dobrze pamiętam, i obserwuj. O tak. A nie, to Ignus był. <laughs> Dobra, Szymon. Ej. Czarno to widzę.
Spróbujmy zrobić tak. Pa, Ignus. Pa, Chippy. Chyba nie powinienem był odpowiadać na tą misję. Nice, Ewelinko. Szacuneczek. Dobra. Teraz tak, Chippy jest już formalnie rzecz biorąc obcym. I nie mam sposobu, żeby go przywrócić do jako takiej normalności w tej turze, chyba że zostawię go tak po prostu. Ald. Czarno to widzę. Zresztą z oczywistych powodów. Okej. Teraz Szymon z kolei może podejść tutaj. A, shit. O, cześć, Floater. Znaczy, Ethereal, co ja gadam. To było fartowne. Dobra, Michał. Byłoby dobrze, żebyście nie strzelali w Chipiego, póki jest tutaj, więc was oddalę, ale czuję, że tego pożałuję. Jasna sprawa. Small launchery nadal. To dobrze. Granat. Matko jedyne, co tu się dzieje. Matko Bosko kochano. <laughs> Łukasza nawet nie machnęło. Nice. Okej. Nie wiem, w którym ogólnym kierunku podążać. Chowaj się za drzewko, panie. Niewiele ci to da, ale okej. Dobra, to jest zadanie dla Alda. Podziękowawszy, panie Ald. Mhm. Szymonie. Byłoby dobrze, gdyby ktoś zobaczył, co się dzieje po drugiej stronie. Okej. Załóżmy, że w tą stronę. Shit.
Czy jest tu ktoś w pobliżu? Ewelinko. Jezuś. Spróbujmy w taki sposób. Traf go! Jeszcze raz. Fuck. Fuck. Dlaczego tak się dzieje? Szymon się nie odsunie, ryzykuje strzeleniem w... A kurna, to jest specjalna sytuacja. I gówno z niej mam. Fuck. Fuck! Proszę, proszę. Dziękuję. Dziękuję Bogu losowości, że postanowiłeś wysłuchać mych próśb. Bo to się mogło skończyć bardzo, bardzo źle. Nie ukrywam, że mogło się to skończyć wręcz tragicznie po prostu. Niestety Chippy jest najsłabszy psychicznie. Ale przynajmniej przestali go, kurde, mind kontrolować. Więc jest szansa, że wyjdzie z tego żywy. Dzień dobry panu. Pięknie. Okej. Łukasz. Dzień dobry panu. No nareszcie. Żywy! To się nawet dobrze by składało, gdybym capnął go żywego. Wątpię, że się uda, ale kto wie. Dobra, Ewelinko. Okej. Alda bym kierował w tamtą stronę. W sumie ktoś powinien zacząć badać tamten budynek, ale...
Sytuacja jest mało, że tak powiem, korzystna. W chwili obecnej. Dzień dobry. Dostałem Jolkę. O kurde, napięcie rośnie, a opór maleje. <laughs> Dobra, Michał, idź, obadaj, co tu się będzie działo. Cholera! Ewelinkę grzmocą mentalnie. Dobra, po pierwsze, no wstał, szkoda. No jest trudno. Lechu. Mhm. Ewelinko, prosimy tutaj. Okej. Ald. Dobrze, że Chipiego już nie grzmocą. Ale to dlatego, że nikt nie ma, że tak powiem, linii widzenia chyba do niego. To znaczy, że Ewelinka jest zbyt blisko, żeby to było komfortowe. Dałby się, żeby ktoś obadał ten budynek, ale z drugiej strony... No dobra, trudno, Szymon. Zostałeś niniejszym wytypowany do pójścia na górę. Michał, Michalina w zasadzie. Nie, czy już to naprawiłem, nie pamiętam. Wirus. Ty się przemieść w tym kierunku i zrób otwór. Okej. I schowaj się. No jasna sprawa. Dobra. Jest tak. Właź do domciu, chłopie. Łukasz. Ty musisz dokończyć badać tamten ogólny rejon. A. Dobra, trudno. O! Dzień dobry panu. I dobranoc panu. Okej. Jesteśmy względnie dobrze. Czy Alt byłby w stanie uratować tego pacana? Niech zgadnę kto. No dobra, to Chipiego postaram się ignorować.
Okej, to mógł być błąd. Chowaj się. Wredna babo! No dobra, skoro ty tam jesteś, to znaczy, że nikogo tam nie ma. No i tak, takie jest moje bardzo optymistyczne założenie. Dobry. Nope, no to nope. Spadaj. Aj, Chippy nie pożyje długo. Obawiam się. Z twojego złego lepiej berserk, zwłaszcza że mam laserowe, prawda, guny, które nie potrzebują amunicji. Ciekawe czy... Heh, jednak nie. No trudno. Byłoby dobrze, gdyby ktoś mógł na nim stanąć, żeby tamten obcy się nie mógł podnieść, ale nie ma tak dobrze, niestety. Ewelinko. Traf go. Ech, nie trafisz go. Dobra. Teraz tak. Chippy jest względnie okiełzna... Kurde, ma... Będzie krwawił. Do dupy. Muszę to skończyć jak najszybciej. Okej. Sektopod. Jak ktoś go zobaczył swoją drogą? Przez okno? Okej, reaction shoty działają. Jak ktoś go do cholery zauważył? Dobra, jeden shot wszedł. Teraz tak, ty jesteś... Aha, Chippy. Chippy nic nie zrobi rozsądnego. Tak. Nie dojdę tutaj. Nie. To jest niestety awykonalne, więc zajmij się tym panem. Szymonie. Dziękuję bardzo. Michał Won. I... O, Paweł się może na coś przydać. Może zrób tak. O, i... Teraz tak. Niestety nie przydałeś się, kurna, na nic. No, przynajmniej go raz uszkodziłeś.
Przynajmniej się schował. A ty dobrze, że spanikowałeś. Okej. Sektopod jest na wierzchu. Szymon! Co ty do cholery jasnej robisz? Naprawdę, Szymon. Mógłbyś przestać. Dobra, a ty jeszcze widzisz tego sektopoda? No trafiają we wszystko, tylko nie kurna to, co trzeba. <laughs> Ciekawe. Okej. Ewelinko. Proszę. Proszę. Jeszcze raz. Dobra, Alt musi ratować wszystkich. Nope. Dobra, tam są jeszcze po drugiej stronie ogródka. Dobra, to ty, wirus. Ciebie kieruję w tamtym ogólnym kierunku, żebyś mógł obadać właśnie tamten te... Cholera, za blisko stoisz. Wolę nie trzymać ciebie na reaction shota. Dobra. Łukasz jest najbliżej rejonu, z którego... <laughs> Dzień dobry panu. Drugi żywy! Okej, mamy dwóch żywych etherealów, co jest zajebiście korzystne. Żal mi Wojtka, który niestety zmarł, i czołgu, no czołgu trochę mniej mi żal, ale przydałby się. No i oczywiście nie mam dość laserów, nie mam dość medkitów, ponieważ pacany nie podniosły, ponieważ Chippy nie podniósł go ze sobą. Wracając, no dobra, przynajmniej medkity i ten, i laser mogę sobie wyprodukować. Ale nie mam oczywiście jeszcze gdzie. To się workshopy robią. No trudno, no. Mogło być tragiczniej, ale jest znośnie. Czy mogę research jakiś zacząć robić? Mam korpsy. Lidera mam! Pięknie!
Ech, będę sobie mógł tylko patrzeć na te UFA latające. Dobra. Mogę się za... Aha, nie mam laboratorium. I nie mam workshopów. Cudownie. Ech, ja myślę, że tutaj przerwę ten odcinek. Dzięki, że do mnie dołączyliście. Mam nadzieję, że póki co wam się podoba. Odzyskiwanie Stanów Zjednoczonych będzie kurde, wydłużone w czasie. No więc to tymczasem pozdrawiam was. Trzymajcie się.